Jam liberum veto, co mocą mi daną, w imię wolności, kraju i słowa, niewolę dla wszystkich, sygnując niechcianą, wyborów kształt inny narzucam od nowa. Jam liberum veto na straży wolności, podszyte kłamstwem i źle zrozumiane, na zgubę kraju i w imię chciwości, przez zdrajców i wrogów nadużywane ludzka chciwość, zdrada ludzka pycha, nie dba o honor i łamie kruche serca, do podłych czynów łajdaków popycha, dbając o poklas naród własny uśmierca.
Krysiu, to jest siódme już śpiewanie Duszniczan. Co przygotowaliście dzisiaj jako organizatorzy na ten dzień?
Są dwie części koncertu. Pierwsza część historycznie i patriotycznie zagrali, zaśpiewali panowie Bartosz i Dariusz Grzybkowscy. Dariusz gitara i śpiew, Bartosz przepiękne skrzypce.
Druga część?
A druga część właśnie trwa. Patriotyczne śpiewanie duszniczan i nie tylko, bo są tutaj ludzie z całej Polski, kuracjusze. Jest wielu y, moich znajomych, którzy co roku przyjeżdżają do Dusznik na patriotyczne śpiewanie.
Rzeczywiście ogromna frekwencja. Czy w przyszłym roku można liczyć na kolejne?
Y, tak, tak, to musi się dziać, bo Niepodległa zasługuje na to, żeby jej dziękować za to wszystko, co nam daje.
Właściwie występujemy sporadycznie, ale potrzeba serca była taka, żeby utrwalić na nasze piosenki, moje to teksty i, i, i piosenki właśnie w ten sposób, jak na dzisiejszym koncercie. No, śpiewamy dla ludzi, szczególnie opowiadamy historię i staramy się tą historią zarazić innych ludzi.
Właśnie, ta warstwa tekstowa, oparcie o obrazy Grottgera, różnych innych artystów, również ta nasza ciężka historia, to te, ta warstwa tekstowa pana utworów. Co można o tym powiedzieć?
No cóż, zainteresowanie historią już od najmłodszych lat było u mnie w rodzinie. Ja również zainteresowałem się historią, bo jak wiemy dobrze, e, historia jest wielką nauczycielką życia. I mój ulubiony historyk mawiał, że bez znajomości historii nie zrozumiemy tego, co się dzieje w teraźniejszości. Nie, nie zrozumiemy tego, co y, się dzieje zarówno w warstwie społecznej, jak i w warstwie politycznej. I powinniśmy znać swoją historię, bo z niej płyną do nas wielkie słowa zrozumienia.
Zwierzchnięte wargi, chude ciała i przerażony dziecka wzrok. Zzielnięte, głodne, schorowane, wpatrzone w syberyjski mrok. Miarowy stukot kół wsłuchane, w bezkresnej głuszy tłumią łzy, wiozą ze sobą krew ojczystą, którą nocami karmią wszy. Wiozą ze sobą krew ojczystą, którą nocami karmią wszy. Wspomnienia dawno w nich umarły i ścich już w nich dziecięcy śmiech. Zdany na łaskę i niełaskę i mróz, co w piersiach tłumi dech. Tu trzeba jakoś żyć samemu, śmierć nami karmi się co dnia. Sowiecki system wyniszczania nie zna litości ani dna. Sowiecki system wyniszczania nie zna litości ani dna.